Tato, tato, pisała do ciebie pani z matematyki?
Nie, a powinna?
Nie, nieważne.
Masz mi w tej chwili powiedzieć, co zrobiłeś. Albo zrobimy ci katapultę z domu niczym Mini Mike z ekipy Fryza. Mów.
Dobra, dobra. Był sprawdzian z matematyki. Z ułamków.
Ej.
Ściągałem na sprawdzianie, bo koledzy mi powiedzieli, że w końcu trzeba to spróbować.
Ha, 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 synek, jak byłem w twoim wieku, też ściągałem. To w czym problem? Przyłapała cię?
Gorzej, wyrzuciła z klasy i powiedziała, bym się leczył.
A od kogo ściągałeś?
Co?
No skoro ściągałeś, to od kogo?
No sam ściągałem, nigdy bym tego nie zrobił komuś.
Co ty gadasz?
Nie wiedziałem, że ściąganie oznacza zapiąć od kogoś. Więc zacząłem ściągać spodnie, bo tak zrozumiałem.
Nie wierzę. Czemu jesteś taki głupi?
Tato, tato, przepraszam.
Wystrzeliliśmy Kacperka z katapulty. Odleciał do Afryki. Nowy odcinek Friza. Papa, synku.